Myśli Nieuczesane to nie jest tylko i wyłącznie salon fryzjerski. To jest przede wszystkim pogoń za marzeniami. Moim marzeniem było zawsze stworzyć podcast. Postanowiłem w tym bardzo niezwykłym dla mnie okresie czasu stworzyć go w formie opowieści, historii nie byle jakiej, która będzie notorycznie się zmieniała, można powiedzieć z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, jak nie i z roku na rok. Więc nazwałem ten podcast Myśli Nieuczesane przy lampce wina. Więc jeżeli macie ochotę dołączyć do tego refleksyjnego podcastu, to zapraszam serdecznie. Pierwszy rozdział nazwałem Wybierz rozum, a nie serce. Wyobraźcie sobie, że jest środek tygodnia. Cały dzień, cały dzień miksuje ci się w głowie ta osoba. Ty nie wiesz, dlaczego się tak nagle stało, ale tak się dzieje. Wpada wieczór i postanowiłeś znaleźć jakąkolwiek wymówkę, żeby móc zatelefonować do tej osoby. Rozmowa była krótka, oschła. Można powiedzieć, że na tyle krótka, by nie wzbudzić żadnych podejrzeń. Ale tobie już to wystarczyło, bo przez najbliższe dni wracałeś myślami do tej osoby. Zaczęło się od wysyłania zdjęć na telefon, od przeglądania w ogóle tych zdjęć, do powrotu do różnych wspomnień. I skończyło się na tym, że po mniej więcej tygodniu zatelefonowałeś do tej osoby, by porozmawiać troszeczkę dłużej. Nie miałeś żadnych oczekiwań. Po prostu chciałeś usłyszeć tę osobę. Rozmowa przebiegała dość dwuznacznie. Ty dzwoniąc jednak na coś liczyłeś. Ta osoba, która odebrała od ciebie to połączenie, była bardzo oschła i widać, że była zrezygnowana, obojętna. Po chwili takiej niestosownej rozmowy po prostu pękłeś. Pękłeś jak bańka i postanowiłeś popełnić największą głupotę, jaką mogłeś popełnić, czyli zapytać się o to, o co nie powinieneś zapytać. W tym momencie dostałeś strzał. Zrobiło ci się ciemno przed oczami, bo dostałeś odpowiedź, której nie chciałeś dostać.
Kontynuujesz rozmowę. Robi się bardziej agresywnie, mniej przyjemnie. Tobie już jest smutno, ale próbujesz ją ciągnąć. Nagle przychodzi ci do głowy kolejny głupi pomysł i zadajesz kolejne nieprzyjemne pytanie. I dostajesz odpowiedź, jak na głupka przystało. Głupią, która ci nie odpowiadała. Z jakiegoś powodu postanowiłeś dalej ciągnąć rozmowę, ale ta osoba odmówiła i temat się zakończył. To ci nie wystarczyło. Nagle po tej rozmowie stwierdziłeś, że jesteś całkowicie podminowany. Jesteś agresywny w swoich myślach, po części rozżalony, po części smutny, ale bardzo, bardzo, bardzo zły. Zacząłeś przeglądać wszystkie możliwe materiały, które macie wspólne. Zacząłeś przeglądać wszystkie zdjęcia i nakręcałeś się w kółko i w kółko i w kółko. To trwało jakieś kilka godzin. Wybiła godzina druga, trzecia nad ranem. Nie wytrzymałeś. Wyprowadzasz psa na dwór. W tym momencie wysyłasz ten materiał, użalając się nad tym, że nie śpisz po nocach, tylko po prostu wychodzisz z psem na długie spacery. Tego wieczora wybija godzina 5 nad ranem, a ty dalej nie śpisz. I już nie zaśniesz. Nie zaśniesz przez następne kilka dni. Bo co się dzieje? Dzieje się właśnie to, że po nieprzespanej nocy idziesz do pracy. Próbujesz skleić jakieś zdania ze swoimi klientami, ale cały czas w głowie masz poprzednią rozmowę, a tak naprawdę cały czas w głowie masz te dwa niepotrzebne pytania, gdzie jakbyś może ich nie zadał, to może byłoby ci łatwiej. Chociaż czy na pewno? A czy na pewno wiesz, żebyś ich w ogóle nie zadał nigdy? A może lepiej wcześniej niż później? Wybija południe. Nie wytrzymujesz. Jest już kolejna klientka, a ty cały czas w głowie masz tę osobę. Co robisz? Robisz największą głupotę, jaką możesz zrobić, czyli zaczynasz pisać. Piszesz wiadomości, jedna po drugiej. Ta osoba zdecydowanie bardzo oschle daje ci znać, żebyś dał sobie spokój. Tobie to oczywiście nie wystarczy, bo ty jesteś osobą, która uważa, że wszyscy uważają to, co ty w tym momencie. Nie dajesz sobie nawet chwili do zrozumienia, że ta osoba może myśleć całkowicie inaczej.
Ty się cały czas nakręcasz. Nagle okazuje się, że ta osoba nie wytrzymała. Usunęła cię ze wszystkich możliwych miejsc, gdzie można cię spotkać. Zablokowała, żebyś nie mógł tej osoby w żaden sposób znaleźć, a ty dostajesz kociokwiku. Dosłownie w tobie kipi, ale kipi nie tyle co złość, ale strach, obawa. Obawa przed tym, że już jej nie zobaczysz, obawa przed tym, że jej nie dotkniesz, nie pocałujesz. Przecież ty ją dalej kochasz. To jest obawa, która mówi ci, że straciłeś coś na zawsze, że to coś umarło. I zamiast odpuścić, ty dalej próbujesz walczyć. Koniec pracy, wracasz do domu, jesteś w domu, wyprowadzasz psa, idziesz na dłuższy spacer. Spacer jest dla ciebie przekleństwem. W tym momencie, kiedy poruszasz się po leśnych ścieżkach, cały czas myślisz, cały czas walczysz ze sobą. Ale o co walczysz? Walczysz z myślami, które mówią ci z jednej strony ta osoba jest zła, a z drugiej strony ty jesteś zły. Trochę zmądrzałeś, bo wcześniej uważałeś, że wszyscy dookoła są źli. Po dłuższym spacerze, który nic ci nie przyniósł, postanowiłeś pisać dalej. Nie ma odpowiedzi. Żeby nie przeginać, bo chciałeś być bardzo ostrożny, późnego wieczora nie napisałeś już nic, nie zadzwoniłeś. Dałeś sobie spokój. Jednakże to nie jest koniec twojego wieczora. To jest początek. Początek hegemonii, początek męki, która po prostu cię rozpala od środka. To jest początek zawirowania w głowie, które masz, które powoduje, że cały czas masz slajdy za slajdem, 1000 po prostu decybeli na sekundę ci wali po głowie, masz pikselozę rozmazaną w twoim umyśle, po prostu strobo zdjęć, myśli. W ogóle w tym jednym momencie ty wiesz, co się tam dzieje, ty tam jesteś. Ty się wszystkiego domyślasz i to ci po prostu rozwala mózg. Ale walczysz ze sobą. Walczysz na takiej zasadzie, że próbujesz się na czymś skoncentrować. Wybija godzina 21, ty zaczynasz działać. Żeby nie myśleć o tej osobie, to zaczynasz planować. Planować to, co będziesz robił na ten rok w swoim chociażby biznesie. Co chcesz zrobić chociażby w swoich planach. Wybija godzina 22. Nie jest ci łatwo, nie jesteś w stanie się na niczym skoncentrować. Napisanie jednego zdania sprawia ci taki problem, że cały czas masz ochotę wystukiwać to jedno imię.
W godzina 22:30 zabierasz psa na spacer. Cały czas wzbraniasz się, żeby nie upić się alkoholem, bo to nie jest droga. Więc wybierasz drogę, która nie prowadzi do sklepu. Ale jesteś słaby. Jesteś totalnym słabiakiem. Tak, wybrałeś drogę, która nie prowadziła do sklepu, ale wróciłeś drogą, która do tego sklepu cię zaprowadziła. Oczywiście kontrolujesz swoje zakupy, nie przesadzasz, ale stwierdzasz, że chociaż mała dawka alkoholu pomoże ci się rozluźnić, no bo jesteś już po 24 godzinach niespania, a w sumie już prawie po 36. Więc wybierasz łagodny alkohol, żeby sobie po prostu posiedzieć i pomyśleć. Wybierasz czerwone wino. Jest dobre. Wybierasz najlepsze, twoje ulubione, bo być może to sprawi, że będzie ci lepiej. Wracasz do domu, siadasz przed komputerem i próbujesz coś napisać już z lampką w dłoni. Ale ci nie wychodzi. Nie wychodzi ci nic. Po prostu dalej jest przeglądanie zdjęć, dalej jest przeglądanie filmików, dalej jest masakrowanie się, molestowanie się i niszczenie swojego umysłu tym, co się wydarzyło. Z jednej strony walczysz też, żeby nie płakać, ale bardzo chcesz. Czy z jednej strony nie chcesz, ale twój organizm ci mówi płacz, ale ty nie możesz. Nie możesz z siebie wydusić łzy, bo nie chcesz płakać znowu. Bo tak naprawdę jeszcze nie rozumiesz, co zrobiłeś. A więc co się dzieje dalej? Wybija godzina północ. Jesteś strzępkiem nerwów. Próbujesz się skoncentrować na czymkolwiek, na twoim hobby. Przeglądasz te materiały. Coś ci to daje, jednak znajdujesz pewne informacje, które pozwalają ci na chwilę odetchnąć, ale tylko na chwilę. Kolejna lampka wina wcale też nie pomaga, bo zaczyna się stopień w twoim organizmie, który cię rozluźnia i powoduje, że myśli są jeszcze bardziej kreatywne. Wybija godzina 3, 4, 5. Robi się jasno, a ty dalej nie śpisz. O godzinie 6 która spowodowała, że wstałeś z łóżka, bo to nie jest tak, że ty się nie położyłeś. Nie, ty się położyłeś, tylko krzątałeś się z lewa na prawo, cały czas zamykając oczy i otwierając. Kiedy zamykałeś, nie wiedziałeś, co jest gorsze, czy mieć otwarte, czy zamknięte. Bo jak otworzyłeś, to skoncentrowałeś się na tym, co leci w telewizorze. A jak zamknąłeś, to koncentrowałeś się na tym, co jest w twoim mózgu, co leci w twoim mózgu. Więc nie wiedziałeś, co gorsze. O godzinie 6:30 idziesz się odświeżyć, zabierasz psa na spacer. Oczywiście gdzie? Do lasu. Męczyć swój umysł. Co następuje? W lesie zaczyna się przeprawa z własnymi myślami. Trzeba pamiętać, że też jesteś jeszcze po dawce alkoholu, bo twój organizm nie przespał, więc twoje myśli są bardzo, ale to bardzo konkretne. Tego wieczora, w sumie już poranka, kipi w tobie ogromna złość. Zaczyna się eliminowanie twoich błędów, wraca stary ja. Zaczyna się wpompowywanie sobie w głowę tylko i wyłącznie błędów tej osoby. To ci nie pomaga w ogóle, bo na tym ci nie zależy. Nie jesteś osobą, która sobie powie, że coś jest złe, mimo że jest dobre i dla ciebie to będzie okej. Ale to robisz z jakiegoś powodu, żeby sam ze sobą sobie pogadać. Kończysz ten spacer bardzo szybko, bo nie dość, że nie masz siły, to jeszcze po prostu nie chce ci się gadać z samym sobą. Mija dzień trzeci, czwarty, piąty. Nie odzywasz się do tej osoby. Trzeba też brać pod uwagę, że tej drugiej nocy, czyli tej jakby nieprzespanej, ty nie byłeś na tyle rozważny, żeby nie psuć sobie humoru. Ty byłeś na tyle nierozważny, że jak nie kontaktowałeś się pierwszej nocy z tą osobą telefonicznie, to drugiej nocy, drugiego dnia, powiedzmy, popołudnia, postanowiłeś do tej osoby zadzwonić. I ta osoba odebrała na chwilę, bo była zobligowana twoim błaganiem w wiadomościach poprzedniego dnia. I co zrobiłeś? Zadałeś kolejne głupie pytanie, licząc na inną odpowiedź i zrobiłeś sobie jeszcze większą krzywdę. Więc mija dzień piąty.
Zaczynają cię boleć nerki, plecy, bo walasz się w kąt a w kąt każdej nocy. Praktycznie nic nie jesz, bo nie jesteś w stanie. Pracujesz codziennie, zatracasz się z klientami, nie wiesz, o czym rozmawiać, cały czas w głowie masz tylko jedną myśl. Próbujesz o czymś porozmawiać, ale te tematy są dość krótkie. Nie jesteś w stanie się uśmiechnąć. Chodzisz jak zmora, jak ktoś spięty, zbity. Wychodzisz co chwilę na spacer z psem, żeby sobie pogadać w lesie o tym, jacy wy jesteście źli na siebie. Mija dzień szósty. Boli cię żołądek. Nie wiesz, co robić. Stajesz na wadze, okazuje się, że w ciągu tygodnia zrzuciłeś 4 kilo. No ale to nie ciężko, skoro nic nie jesz. Dużo pracujesz i nie śpisz po nocach. Dnia siódmego jesteś już na lekkim wyczerpaniu. Dla ciebie to lekkie, bo ogólnie problemy ze snem masz od jakichś pół roku, ale nie aż tak drastycznych jak teraz. Chciałbym zaznaczyć, że od 7 dni śpisz po 2 godziny dziennie, ale to tylko dlatego, że już padasz ze zmęczenia całkowitego. I budzisz się, jak tylko ktoś chrząknie, albo jak tylko zrobi się ciut jaśniej. Aha, dlaczego jaśniej? Skoro przecież ty lubisz ciemność w sypialni, ale ty już nie śpisz w sypialni. Ty śpisz w salonie, każdej nocy. 24 na H włączony telewizor, bo nie jesteś w stanie zasnąć bez nikogo gadającego do ciebie. A jak ktoś gada, to też nie potrafisz zasnąć, więc nie zasypiasz. Mija dzień siódmy, powtarzam jeszcze raz. Ty jedziesz do pracy. Dzisiaj masz bardzo ciężki dzień. Pracujesz od bardzo wczesnego południa do bardzo późnej nocy. Okazuje się, że przespałeś 3 godziny i tego siódmego dnia czujesz się z samego rana dobrze. Ale to bardzo dobrze. Na tyle dobrze, że idąc do łazienki, odświeżając się, myślisz sobie, wow, to jest koniec problemów, udało się. Ja już nie muszę o tym myśleć.
Bierzesz psa na spacer, na krótki, bo ci się spieszy, zabierasz go zresztą do pracy i jedziesz samochodem. Włączasz sobie przypadkowy utwór i cię strzela. I nagle cała ta twoja pewność siebie, że już wszystko minęło, właśnie się straciła. Ale na tyle się straciła, że poleciała ci łza jadąc samochodem. Na tyle się straciła, że przez chwilę chciałeś nie jechać tam, gdzie powinieneś, ale pojechałeś grzecznie do pracy, bo masz swoje obowiązki. Jesteś rozważny, rozważną osobą. A więc wchodzisz do salonu, próbujesz zająć się jakimiś czynnościami, ale masz bardzo duży problem. Dlaczego? Bo widzisz, że ci się ręce trzęsą. Dlaczego mogą się trząść ręce? Otóż może chociażby z tego powodu, że nie śpisz, nie jesz, schudłeś 4 kilo w ciągu tygodnia, więc się być może odwodniłeś bardzo mocno. No i jest ten stres i nerwy, które cię po prostu niszczą cały czas. Chciałbym zaznaczyć, że jesteś osobą, która cały czas myśli tylko o jednym. Nie ma jeszcze nikogo, sprzątasz, ogarniasz, zajmujesz się czymkolwiek, zajmujesz się naprawdę czymkolwiek, żeby zająć sobie czas. Wybija ten moment, kiedy wchodzi pierwsza osoba. Jest lepiej. To pomaga. Nie jest idealnie, bo nie jesteś w tym momencie najlepszym kompanem do rozmowy, ale jest lepiej zdecydowanie. Mija kilka godzin, mija 10 godzin, 10 godzin pracy. Jesteś wyluzowany. Wiadomo, cały czas w głowie miałeś przejawy myśli niebezpiecznych dla ciebie. Porozmawiałeś sobie z kilkoma osobami i zrobiło ci się trochę lepiej, trochę odsunąłeś się od tematu jednego w twojej głowie, ale ty wychodzisz z tego salonu, wchodzisz do samochodu i kurwa jest to samo. I tym niemiłym akcentem, ale miejmy nadzieję, że miłym, przejdziemy do aktu drugiego, ale to już następnym razem. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Mam nadzieję, że to nie było zbyt uciążliwe. Jeżeli było i chcielibyście to w jakikolwiek sposób skomentować, to będę wdzięczny. Do usłyszenia.